Dzień dobry, witamy wszystkich na kolejnym naszym spotkaniu Geologia, Moja Pasja. W zeszłym tygodniu spotkaliśmy się z Antosiem, a dzisiaj przyprowadził swojego kolegę. Jak ty masz na imię?
Wojtek.
Wojtek. Brawo, witamy Wojtka w naszym gronie i przywiozłeś, przyniosłeś tutaj swoje okazy. Widzę, że stół nam się zapełnia coraz bardziej. Czym się interesujesz i na co ukierunkowałeś swoje zainteresowanie? Jakie zbiory?
Akurat ja najbardziej na różne szczotki i, yy, i jakieś takie bardziej żelaziste.
Czyli wszystko, co żelaziste, a tego materiału tutaj w Górach Świętokrzyskich nie brakuje. Myślę, że pozyskujesz je tutaj gdzieś z niedalekiej odległości. Gdzie to jest to miejsce?
Wiśniówka, podwiśniówka i...
Czyli znów to słynne miejsce niedaleko Kielc, prawda?
Tak.
Ale widzę, że tak jak z tych okazów, które tutaj przyniosłeś, to bardziej preferujesz okazy surowe, takie nieobrabiane.
Tak.
A czy obrabiane też się, też się znajdują w twojej kolekcji?
Ten no też, ale akurat przywiozłem tylko ten.
No proszę, ale to musiało dużo pracy kosztować, bo krzemienie są trudne do, do obróbki.
No.
Ale zobaczmy te zbiory, które tutaj Wojtek zgromadził, to wśród nich są naprawdę rarytasy, które nie jeden kolekcjoner chciałby mieć w swoich zbiorach. Galenę, prawda? Minerały żelaza i wiele innych ciekawostek. A ten minerał znasz?
No to jest baryt.
To jest baryt. Ale powiem Ci, że jest bardzo, bardzo podobny do, do kalcytu. Ale gdybyśmy go wzięli do ręki, okazuje się, że jest o wiele cięższy. A Ty, Antoś, co dzisiaj przyniosłeś?
Ja przyniosłem dziś głównie kalcyty e, z różnych lokalizacji. Tutaj na przykład jest e, kalcyt z Grabiszyc, kalcyt na bazalcie. E, Ma formę takich jakby jeży. Jest to ciekawy okaz. Być może, że kiedyś sami taki okaz znajdziemy, bo na każdych wakacjach jeździmy w góry, do Karkonoszy.
Skąd przywozicie te, te właśnie okazy?
Różne okazy.
Ale widzę, że niektóre tu wyglądają bardzo groźnie, przypominają zęby rekinów. To są chyba nasze świętokrzyskie, prawda?
Tak, ten okaz jest z kopalni Kowala. Ten okaz nazywa się kalcyt psie zęby. Nazwa wzięła się od tego, że właśnie są takie specyficzne kryształy, które...
Te kryształy przypominają psie zęby, prawda?
Tak.
No super, a tutaj widzę takie, taka ciekawostka, bardzo ładny, błyszczący kalcyt. Skąd pochodzi?
A to jest akurat kalcyt z kadzielni. Wypolerowaliśmy go i wyszlifowaliśmy na zajęciach w Geoparku. Uzyskał bardzo ładny poler i szybko dosyć zrobiliśmy ten kalcyt, bo jest, bo nie jest taki bardzo twardy i ładnie i szybko się go szlifuje.
Łatwo się obrabia i efekt jest bardzo ciekawy, prawda? Ale skoro, skoro jesteśmy, mówisz o, o pozyskaniu okazu na kadzielni, przecież kadzielnia jest rezerwatem.
Tak, dokładnie.
Jak to pogodzić z zbieraniem minerałów z ochroną przyrody?
No, na kadzielni rezerwatem jest tylko skałka geologów.
Czyli nie cała kadzielnia jest rezerwatem.
Tak. I można spokojnie w niektórych miejscach poszperać za, za takimi kalcytami.
I jeszcze jak ktoś ma szczęście.
Tak.
A teraz powiedz mi, yy, <clears throat> jeśli tak rozmawiamy tutaj na tych naszych spotkaniach, często powtarzamy ciągle o tych rezerwatach, o tym, że na Karczówce jest figura świętej Barbary z Galeny. Czy was to nie nudzi? Jak to wygląda? Czy wam się w ogóle ta, ta wiedza do czegoś przydaje? Wojtek.
No,
Mnie się przydaje w szkole i mnie to nie nudzi, bo zawsze mówimy o czymś innym i jest to ciekawe.
No ale jak w szkole pani opowiadasz, to pewnie pani jest zdziwiona, że taką wiedzę posiadasz, prawda?
Tak.
Zdziwiona jest. A <clears throat> tak ciągle mówimy o, o rezerwatach. Ile mamy tych rezerwatów w Kielcach?
pięć.
Pięć, takich cztery geologiczne i jeden geologiczno-krajobrazowy. Posłuchajcie, <clears throat> jak myślicie, czy są w Kielcach ludzie, którzy nie znają naszej Wieczni, Kadzielni, Ślichowic, rezerwatu Biesak Białogon, Karczówki? Czy są tacy ludzie w Kielcach?
Są.
Oczywiście, że tak.
Czyli nie, nie wszyscy zaglądają tam, gdzie powinni, prawda?
Tak.
Może się wstydzą tego, że, że nie wszystko widzieli, takie ładne miejsca, jakie, jakimi są rezerwaty kieleckie. Gdybyśmy im tak po cichutku darowali tą winę, to co możemy zrobić? Możemy ich zaprosić, prawda?
Tak.
Przychodźcie wszyscy do naszych rezerwatów. Czeka na was Kadzielnia, Karczówka, Biesak Białogon, Ślichowice, Wiecznia. Zapraszamy. Zapraszamy.